Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan nie powiedział.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Co za przypadek. Wczoraj ja miałem swój sweterek, a dzisiaj w moim sweterku redaktor Markowicz, ale musisz, musisz najpierw usiąść tutaj ładnie.
No bo zimno mi jest.
Zobaczcie, jaki ładny!
O, cieplutki jest.
Pozdrowić, pozdrowić serdecznie moją teściową.
Pozdrawiam serdecznie.
Dokładnie.
Czekaj, żeby nie wyszło, jak ma na imię?
Proszę, pani Małgorzata.
Jeszcze raz.
Pozdrawiam serdecznie pani Małgorzato, dziękuję. Znaczy, to nie dla mnie, bo to bardziej dziękuję Karolowi za to, że mi użyczył, ale ja nie wiem, czy ty masz w ogóle możliwość podlicencjonowywania, podwynajmowywania tego.
No ja.
Bo jak się wynajmuje mieszkanie, to nie można podwynająć komuś.
No tak, ale to jest moje. Nie, nie rentuję tego sweterka.
Aha, czyli możesz. Aha, dobra, czyli możesz, dobra.
Mogę, tak, mogę użyć.
A to ja cofam to, co powiedziałem.
A poczekaj, a mógłbyś...
Zaśpiewać coś?
My girl, my girl, tell me, <laughs> did you sleep?
Po...
Piszecie na nasz adres zapytaj lekkostronniczych małpa gmail kropka com maile i
Bardzo dobrze, piszcie dalej.
piszecie. Brawo! I otrzymaliśmy dwa maile od Szymona i Jakuba tuż po sobie. Oba przyszły w Sylwestra.
Mm. Ja też to dostałem. Mi ktoś wysłał to na wiadomo.
Widziałeś tą rolkę?
Nie, ale ktoś mi wysłał, że są spotkania tajne audiofili.
Tajne komplety.
I że kiedy ja tam idę.
Tajne komplety. No właśnie, stary, bo to jest jeszcze najlepsze, to się dzieje w Krakowie.
To rewelacja!
I teraz, żeby była jasność.
Ale ja bym się tam nie odnalazł chyba.
To wy... Ale to wygląda właśnie super, ja bym sam poszedł, stary.
Aha, aha, aha.
Popatrz.
Proszę o film!
sto pięćdziesiątym czwartym spotkaniu Krakowskiego Towarzystwa Sonicznego i trzydziestym pierwszym u Tomka.
Brawo, duże brawo!
Dzisiejszego spotkania są płyty Crystal Disc
Tomek, trzydzieści...
Aha.
Wow.
No.
wytwórni Audio Nautes Recordings, czyli włoskiego
Wow. Crystal Disc?
No.
wydawnictwa prowadzonego przez Fabio Camorani. Dlatego mówię, i wszystkie są dokładnie z tych samych masterów, czyli będziemy mieli ultra high quality C D, bo tak wydaje Fabio,
Co to jest Ultra High Quality C D? No proszę pana, skąd ja mam to wiedzieć?
czyli tak, tak niby zwykłe płyty, ale nie są całkiem zwykłe.
Ale... Aha.
Czemu nie?
I Crystal Disc.
I Crystal Disc,
What?
Tech Memory wydaje właśnie i to, i ultra high quality, ale są też zupełni wariaci.
stary. Stary, no. Mhm.
I tu mam Crystal Disc, ale C D R. Jest firma malutka w Japonii, która też robi na szkle C D R-y.
Malutka firma w Japonii.
No to jest zupełnie jazda, bo to jest i Tomek, który to teraz ja powiem to parę słów o sprzęcie, który, który ludzie
I Tomek to wszystko może odtworzyć, kurwa. To jest niesamowite.
Bogactwo, część główna!
O, czekaj, czego będziemy słuchać?
Poczekaj. Na szkle?
Ziomek.
He's beginning to believe.
A daj pauzę, daj pauzę, żebyśmy nie, nie przegapili niczego. Czekaj, Crystal Disc, już, to sprawdźmy Crystal Disc.
Ale... I ultra, to było ultra, ultra high quality disc? Czy co to było? Nie, to nie jest to. To jest, to nie jest to.
To nie jest to. Może Crystal Disc, może tak.
Audio, napisz, Crystal Disc Audio. Nie, Crystal Disc Audio wpisz.
O czym ty do mnie rozmawiasz?
Close to master quality sound.
A, jest, to jest to.
Ale to jest analog, czy to jest...
Więc tak, Crystal Disc jest manufactured, jest wytworzony przez... Nie, nie klikaj jeszcze tutaj. Jest wytworzony przez największą e, fabrykę C D w Japonii, Memory Tech Corporation.
I to jest, to używa substrat, glass substrate zaraz, zamiast tworzywa sztucznego. Czyli tak, czyli to jest C D na szkle. Tylko pewnie to nie jest, to, to nie jest tylko to.
No ale...
Więc tak, tu masz napisane.
Ale czy to są zero jedynki?
Jest dużo lepsze od zwykłego C D, bo...
Skoro to jest digital signal. Jeśli to jest digital signal, jakie to ma znaczenie, z czego to jest zrobione?
Next question.
Już ci pokazuję, proszę bardzo. Bo tu chodzi o wolty. To C D ma dwa przecinek zero zero pięć wolta, a Crystal Disc ma dwa przecinek siedemdziesiąt dwa wolta i to jest amplituda. I tu możesz zobaczyć, jak wygląda ten dźwięk. Jest dużo czystszy. Ten rysunek dźwięku jest dużo czystszy.
Czekaj, bo się się wkręcił. W sensie jak?
No ziomek.
Co? Ale jak? Za kable H D M I drogie i tanie.
No. Nie, popatrz. To jest... Tak wygląda amplituda na C D.
No rozumiem.
Bo ja...
Ale czy to są zero jedynki mi tylko powiedz?
Snake...
Czy to są zero jedynki, Karol?
O, a co to znaczy? A, zero jedynki, no nie wiem.
Czekaj. Dobra, dobra.
Experience the master of sound. No bo ty już, bo ty nie wierzysz w to, tak?
Czy jest coś takiego w świecie audio jak Crystal Disc?
Cześć Mati w ogóle.
I jakie to ma znaczenie?
Dzień dobry, wszystkiego dobrego w nowym roku. Wróćmy do rolki.
Masters.
Niech sobie Gemini pomyśli, a my wróćmy do rolki.
Oj. Ale Tomek fajny chłopak.
Nie, a w
Tomek fajny
A dzisiejszego
ogóle ja bym tam naprawdę
chłopak.
spotkania są płyty Crystal Disc wytwórni Audionautes Recordings, czyli włoskiej.
poszedł. Tak. Audionautes Recordings, czekaj.
No dobra, pokaż ten Ultimate H Q. No włącz to. Ultra H Q. No.
Miles Davis.
Dobrze, no i co to jest?
Mhm.
Jaki to jest format pliku zapisywany na tej płycie? Nie jest napisane.
Nie jest napisane niestety.
No dobra, bo mi chodzi o to, że to jest tylko nośnik, to jakby...
Ja wiem. Ja wiem.
Co jest plikiem?
Będziemy mieli ultra high quality, czyli tak, tak niby zwykłe płyty, ale nie są całkiem zwykłe.
Mhm.
I Crystal Disc. Tech
Karol, czy ja się stanę takim człowiekiem? Nie, nie, chyba nie, nie.
Memory wydaje właśnie i to, i ultra high quality.
Nie wiadomo.
A skądże znowu?
I Tomek, który
To teraz ja powiem parę słów o sprzęcie, który, którego dzisiaj będziemy.
Dawaj, Tomek. O właśnie, bo jaki sprzęt? Tak.
A może w oczach tych ludzi, wszyscy ci, którzy tutaj piszą komentarze, w tym my, redaktorzy, dziennikarze internetowi, oni, oni, tak, oni patrzą na tych ludzi, którzy tu komentują i, i widzicie w internecie i tak, tak, no ignorancja, no śmiejecie się z własnej ignorancji, no.
Ale mi się to podoba. Właśnie ja zmieniam chyba już wektor. Mi się to zaczyna podobać. Blogerzy, piszcie tak dalej. Czemu?
No, że i, i jakby ich cytuję.
Troszeczkę wolniej. Jeszcze raz, wytłumacz mi tą konfigurację.
Kogo teraz cytujesz? Ich? Czy nas?
Ich.
Czy ich? <laughs> Czy ich? Czy ich?
Ich, ich.
Czy ich, szczerze?
Matiego.
Większość ich
Ja nic nie podpisywałem.
jest wam znana, ale jednak y, główny bohater dzisiejszego wieczoru.
Tak, czego słuchamy? No.
Co to pewnie kosztuje trzysta tysięcy.
Y, musiałem go tutaj sprowadzić specjalnie na to spotkanie, gdyż jak wiecie, od kilku lat nie słucham już płyt C D, a ponieważ są tematem tego spotkania, mamy tutaj odtwarzacz kompletny marki Bricasti.
O kurwa. Sprawdzaj, ile kosztuje. Uuu.
Jest to transport płyt Super Audio C
<laughs> Daj pauzę, daj pauzę, stop, stop, stop. Bri...
O, widzisz Super Audio C D, widzisz?
Słyszałeś o Bricasti?
Nie. <laughs> Napisz Bricasti Super Audio C D.
Ziomek.
To jest ten, to jest ten. M dziewiętnaście.
Ja pier...
trzy siedem siedem.
czterdzieści sześć. To, to nie jest jeszcze wzmacniacz.
Tak.
To jest tylko odtwarzacz C D i Super Audio C D.
D model M dziewiętnaście i
To ten.
Dokładnie.
tak w tym, tak przez master, ale dzisiaj występujący jako D A C model M
Aha.
M dwanaście. Pokaż M dwanaście.
dwanaście, połączone są one koaksjalnym
Bricasti M dwanaście.
Czekaj, daj pauzę, daj pauzę, daj pauzę. Jezu, kablem są połączone. Włod, musisz pauzować szybko, bo to... Czekaj, Bricasti ile? M szesnaście?
Skąd oni na to pieniądze biorą, Karol?
Bricasti M szesnaście było?
M dwanaście. Też pewnie kolejne czterdzieści koła.
D...
siedemdziesiąt osiem.
Ja cię baton.
Ło kurwa! Czyli mają ile już tam? sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, tak, to jest D A C i wzmac-, przedwzmacniacz.
To jest D A C? To jest D A C? To jest D A C. Przedwzmacniacz. Ty to musi dobrze grać.
To musi zajebiście grać, ale kurwa, to kosztuje sto dwadzieścia tysięcy, Włod.
Więcej niż moje auto.
Włod, tam nie ma głośników i nie ma kabli, bo on powiedział, że to jest połączone kablami jakimiś. On mówi tam o kablach, no tak, no było już o kablach, że jest kablami.
No czemu nie można cofać? Czemu ja to ściągnę i sobie odpaliłem w QuickTime?
No i dobre.
Tam było, że połączone są jakimiś kablami konkretnymi.
No to wiadomo, że konkretnymi, a nie jakim, byle jakimi, nie? <laughs> Jak, jak zwierzę, czy co?
To prawda. <laughs> To jak kurwa zwierzę, dawaj.
No dawaj Bricasti, no.
Specjalnie na to spotkanie, gdyż jak wiecie, od kilku lat nie słucham już płyt C D.
Dajesz tak. Jezu, ale przepraszam, daj pauzę.
Ale jest fajne, że jak wiecie.
Jak on to powiedział, to jest jakby napluć sedeciarzom po prostu w twarz. Jest, jak wiecie, ja już od kilku lat nie nurzam mych bębenków w tym bagnie, w tym szlamie, które...
No, jak wiecie. Od kilku lat.
Ile, ile tam jest kiloherców na C D?
Cyfrowym. czterdzieści cztery, jeden.
<sighs> Słabo mi.
<laughs>
To jest najgorsze.
<laughs> Ale y, odpowiedział nam Gemini na poprzednie ten?
No, oczywiście, że tak! Glass C Ds, nie? To jest święty graal.
Święty Graal w świecie fizycznych naszych...
Jest ze szkła optycznego, nie ze standardowego ten.
Ach.
No dobrze, ale to jest P C M.
Czym się różni?
No tak to jest P C M, stary, to może być również na dysku twardym.
No ale pokazywałem ci, pokazywałem ci prąd, że jest inny.
Ocie baton! Patrz, płyta C D pięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych, nie?
Fala prądu.
S A C D od stu do trzystu.
Crystal Disc.
Crystal Disc od pięciu do dziesięciu tysięcy za płyt per płytę. A, stary, a dalej masz ten sam plik finalnie. To.
Nie, Włod. Ile razy mam ci pokazywać, jaki jest zapis?
Musiałbym Jureczka zapytać, jakie ma znaczenie voltage odczytywania zero jedynek?
Nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem. Dlaczego płacą za to tysiące złotych za płytę, skoro dane...
Tak.
O, skoro dane cyfrowe zero jedynki są te same. Zwolennicy wskazują na trzy kluczowe zalety szkła. Brak dwójłomności, birefringence.
Daj pauzę. To jest trochę jak picie coli z puszki i ze szklanej butelki, nie? No ze szkła się pije lepiej. Wiesz jak jest. No kola z puszki ze szkła smakuje zupełnie inaczej.
No dobrze, dobra, birefringence, nie wiem, co to jest w ogóle, to kluczowy termin. Plastik poliwęglan załamuje światło lasera w nieprzewidywalny sposób.
Oczywiście, że nie wiesz. Ciągle w Matrixie.
Szkło optyczne jest pod tym względem niemal idealne. Dzięki temu laser odtwarza, czyta dane z zepsutą.
Jest. Głupio, nie?
No ale jakby było na pendrive'ie flashowym, na U S B, to też nie byłoby żadnego error correction.
No, Włodek. Włodek. Sztywność i stabilność.
Sztywność plastikowa płyta wirująca wpada w mikrowibracje, szkło jest sztywne i cięższe. Plastik z czasem degraduje, matowieje.
To jest prawda akurat.
No to, to, to w porządku, to sobie kupię nową płytę za pięćdziesiąt złotych.
No ciebie Bóg opuścił.
Crystal Disc to produkt ultra luksusowy. Z technicznego punktu widzenia to niemal zwykłe C D.
No.
Yeah!
Nie.
Ale na fizycznie doskonałym talerzu. Dla kogo?
Kocham.
Dla kogo? Dla nikogo. Dla posiadaczy.
dwa tysiące dwudziesty szósty rok to jest rok audio, ja to czuję.
Czy słychać różnicę, Karol? W ślepych testach na sprzęcie hi-fi wielu słuchaczy twierdzi, że dźwięk jest spokojniejszy, bardziej analogowy. Myślę, że nie.
Myślę, że tak. Ja myślę, że jak słuchasz tego na Bricasti M dziewiętnaście w połączeniu z Bricasti M dwanaście.
Precyzyjnie, nie No ale jak, jak, no ale ja pierdolę. Jak jest, jak jest, jak, jak może być, nie dlatego, że
Spokojnie.
Włodek, idź tam.
danych jest więcej, ale popatrz, nie dlatego, że danych jest więcej, ale dlatego, że są odczytywane bez błędów i wibracji.
Idź tam.
No to jak sobie zripujesz, okej, jak sobie zripujesz płytę, no to jest bez wibracji.
To jest różnica. No tak. A poczekaj, ale poczekaj, no ale poczekaj, ale z czego ripujesz?
No dobrze, no to nie ripujesz.
Ale nie, z czego ripujesz? Z czego masz pierwszy... A to jest z oryginalnego nośnika, bez tych właśnie wibracji C D Przeniesiona na szkło, więc jest perfect to perfect.
Dobrze. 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 Dobrze, no.
And then Bricasti.
Dobrze, no to w takim razie...
A potem do twoich zawoskowanych uszu.
No dobrze, no to nowe remastery, nowe remastery, nie? Czyli biorą te analogowe taśmy matki, te duże, robią z nich te sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce i tak dalej, mają to na dysku, prawda?
To jest. Mhm. Mhm. Tak, jakby to wypalić...
I dają to do serwisów streamingowych.
No ale serwis streamingowy ci... Yy, nie masz tam pełnego lossless, no, jak na Bricasti.
Ale rabbit hole.
Nie mam bladego pojęcia, o co chodziło.
M dwanaście połączone są one koaksjalnym kablem cyfrowym Siltecha,
O. Okej.
z którego do D A C-a sygnał idzie do przedwzmacniacza greckiej firmy Y model P S T sto
Stop, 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 musimy to sprawdzić, musimy to zliczyć wszystko. Y, ja pier... siedemdziesiąt, nie zależy od wersji, ale załóżmy, że to jest najtańsza wersja, to jest siedemdziesiąt sześć tysięcy.
Ty, może to jest Silver Edition, może to jest Silver Edition, nie. Nie, byłoby napisane tutaj.
Byłoby napisane.
Jak to tyle kosztuje, to napisaliby tutaj.
Już idziemy na dwieście tysięcy bez kolumn.
A tutaj w ogóle Mark sto, dwieście czterdzieści tysięcy. A to jest jakiś, to jest jakiś inny.
Tak, Włod.
No.
Już mamy dwieście koła.
No, no a to, ale...
Bez kolumn.
No ale to... <laughs> A dążysz do najlepszego jakości dźwięku, czy nie?
Ja tam chcę być!
Silver
Nie,
Ale, pos ale posłuchał,
Edition
ej, ale... No w chuj!
posłuchałbyś muzyki.
Ja bym tam chciał strasznie pójść.
Posłuchałbyś muzyki, słabo. Ale strzelamy, że pewnie dobrze gra.
Ja strzelam, że nas tam nie wpuszczą, kurwa. Śmierdzieli.
Nie, stary, przycho przychodzisz?
Powiedzą, co?
Nie, przychodzisz?
Halt.
Przychodzisz, a to gra stary jak z banga, na przykład jakiegoś takiego. Tam, ja pierd...
Anniversary, topowy model
Jest! Nie, kurwa, anniversary jednak. Ja pier...
Nie, to dwieście, to jest dwieście pięćdziesiąt koła.
Tak. Silver Edition Anniversary.
To jest dwieście pięćdziesiąt koła. To
Silver Edition Anniversary,
ja pie...
Czyli to jest sprzęt za trzy... Ile?
Yeah. To te płyty C D dla nich to to jest stare, to, to jest...
To jest, to jest nic.
To jest...
To jest jak splunąć. No tak, no tak.
topowy model przedwzmacniacza, dosłownie w bieżącym numerze grudniowym miesięcznika High Fidelity.
Yeah!
No i dalej mamy już mój system
Co? No i dalej mamy już myślę, proszę cię, Włodeczku, proszę cię.
mocy Accuphase siedem tysięcy trzysta
Accuphase. Stop. Nie no, musimy, ziomek, to są już takie ceny, że już musimy.
Ale wiesz, dla mnie najśmieszniejsze jest, że oni mają taki sprzęt, a, a telewizor nadal sześćdziesiąt cali jakiś.
A...
<laughs> jakiś.
No bo wyjebany jest telewizor, Włod, no.
Wiesz, wiem, wiem, wiem.
Ziomek, ten Accuphase kosztuje sto tysięcy.
<laughs> Ziomek. Ale po co? Co on robi?
Krawaty wiążę, usuwam ciążę.
Bo to już był przedwzmacniacz, to jest wzmacniacz, tak? A to jeszcze jest powzmacniacz.
Nie wiem. Nie wiem. To jest wzmacniacz.
Powzmacniacz.
To jest wzmacniacz.
Drugi.
Końcówka mocy.
Czym jest końcówka mocy? Właśnie tego nie wiedziałem.
Nie, też nie. Ale ewidentnie może kosztować sto
Audio Confident
Czyli masz przedwzmacniacz, wzmacniacz i końcówkę mocy.
koła. Są kolumny. Są kolumny.
pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt siedem koła. Strzelam. Za, za kolumnę, za kolumnę.
Za parę, za parę. Nie, za parę, za parę. To jest za parę.
No, no, ale... No.
Życzę udanej zabawy.
Ja bym się tam świetnie bawił.
Ja pierdolę.
Wow.
Ej, i popatrz, zwykły pokój. Zwróćmy uwagę, to jest zwykły pokój. To jest zwykły pokój.
Ale z drugiej strony powiem ci tak, nie, powiem ci tak.
Są dywany i tak dalej, ale to jest zwykły pokój.
Powiem ci tak.
To nie jest jakaś sala odsłuchu.
Powiem ci tak, no hate, bez hejtu, bez hejtu.
Nie no, no ale mi się to podoba. Na maksa.
Bez hejtu. Nie, ale coś takiego zbiera dużo hejtu, prawda?
W sensie...
A powiem ci tak. Są ludzie, są ludzie, którzy, ile to łącznie by nam wyszło?
Nie, ja, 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 I'm git. Ja jestem cool with it. No pół bańki gdzieś, no.
Tyle by wydali, też mając normalne mieszkanie, Na auto pół bańki.
No tak, oczywiście, że tak.
A on stwierdza, a ja w sumie potrzebuję super auto, ja powiem audio.
A ja chcę mieć audio. Tak jest. Tak jest. Ale też chyba, wiesz co? On powiedział coś takiego, że on już nie słucha C D, ale też powiedział, że coś tam było przetestowane do miesięcznika High Fidelity, więc część z tych sprzętów to nie są jego sprzęty. Na przykład ten, ten co za dwieście pięćdziesiąt, on powiedział, że to było przetestowane, to nie było jego.
Aha.
Więc wydaje mi się, że to jest tak, że on ma swój wzmacniacz, który nie jest za tyle hajsu, który pewnie też jest topowy, że jakby tutaj, ponieważ on ma możliwość wzięcia do testów bardzo drogiego sprzętu, bo pracuje w tym jednym pewnie z dwóch miesięczników w Polsce, które się tym zajmują.
Mhm.
I wiesz, jest ta e, wersja recenzencka i on sobie to może wziąć na, na taki event. Ale nawet gdyby go było stać, czego życzę panu bardzo serdecznie, to oczywiście, że tak, każdy ma swojego bzika, kurwa, totalnie. Chciałbym tego posłuchać.
Mhm.
Chciałbym tego zestawu posłuchać.
Ale koniecznie z płyt Crystal Audio C D.
Nie, chciałbym tego po prostu posłuchać. Ja na początku, przyznam szczerze, że jak zobaczyłem to w mailach i też było to tak ubrane, bo tutaj mamy o, od, od Jakuba, Jakub napisał, że to, są, to jest sekta audio i tak dalej.
No ale widzisz, właśnie, no, to sekta, sekta już jest negatywna.
Też mi się... Też, no właśnie, dlatego też mi się tak kącik podniósł do góry, żeby się pośmiać, ale szczerze,
Ale zobacz, no bo zobacz, jak to ludzie nie myślą. Nie wiem, ilu was tam było, ale jesteście jak jeden mąż chorzy, chorzy psychicznie. Płyta C D nie może brzmieć inaczej z płyty na płytę, bo te dane są zapisane cyfrowo przy idealnie działającym odtwarzaczu. Płyta z plastiku, płyta ze szkła, płyta z diamentu będzie brzmieć tak samo.
ja, ja się nie zamierzam z nimi kłócić. Moim zdaniem jednak ty powinieneś być naszym krakowskim wysłannikiem na jedno z tych spotkań. Poszedłbyś, nie? Pójdziesz, jak coś?
Ty tam byś bardziej pasował.
No ale ty mieszkasz w Krakowie.
No ty bywasz w Krakowie. Ty jesteś, jesteś z Krakowa czasem też.
U ciebie tylko. Nie jestem już z Krakowa. Ty jesteś...
Mogę cię przenocować.
Dziękuję. Jeszcze nie. Czy już mo- nie, już jest kanapa, już mogę.
Możesz przenocować. Gdzieś tam, gdzieś cię upchnę.
Gdzieś pod schodami, <laughs> w schowku na miotły, a nie spotkam tam Mariusza Maxa Kolonki przypadkiem?
Jest, jest taki schowek. Nie, nie, nie.
Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zobaczmy się jutro, a tymczasem... Słyszcie to? Crystal Disc. Zobaczmy się jutro. Bądźcie stronniczy.
Lekko.